Bardzo dużo osób potrzebujemy do współpracy, zarówno tych instytucjonalnych, tych gospodarczych, tych, którzy zajmują się z przekonań, z pasji turystyką i tworzeniem ciekawej oferty dla mieszkańców Opolszczyzny i gości przyjeżdżających. Dlatego chcemy zarówno siebie pokazywać jako tego operatora w dziedzinie turystyki i bezpieczeństwa w turystyce, jak i również tych ludzi, którzy są zadedykowani dla osób pracujących w turystyce. Rozpoczynamy ten sezon już w maju i na początku czerwca dużymi wydarzeniami, o tym też będziemy mówić. Zachęcamy wszystkich mieszkańców, którzy będą chcieli skorzystać z naszej oferty. Myślę, że ta atrakcyjność jest kluczem do tego, aby nas Państwo odwiedzali, żebyście nas odwiedzali. My już obserwujemy ogromny, wzmożony ruch w ważnych obiektach, czy turystycznych, czy rekreacyjnych, czy tych, które można zwiedzać, więc wydaje się, że ten sezon zapowiada się naprawdę bardzo, bardzo optymistycznie i nie pozostaje nic innego, jak wszystkich Państwa mieszkańców Opolszczyzny zaprosić do zwiedzania miejsc tych znanych, ale chcielibyśmy również dużo uwagi poświęcić dzięki mediom, również takim smaczkom lokalnym, które też zasługują na to, żeby dostrzec. Bez mediów tego byśmy nie pokazali, więc bardzo Wam dziękuję, że z nami uczestniczycie, że robicie materiały, że robicie materiały cykliczne, bo też to jest bardzo ważny walor promocyjny tego, co robią mieszkańcy województwa opolskiego.